Artur Rokicki, Stal Jasień futbolowo.pl. Z nami jest prezes Stali Jasień, pan Mariusz Sierko.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie Mariuszu, może najpierw ustalmy, bo dzisiejszy mecz de facto formalnie byliśmy gospodarzami, ale zagraliśmy na wyjeździe. Mógłby pan powiedzieć kulisy tego właśnie meczu, jak to się stało, że jednak tu zagraliśmy, no i jest okazja też podziękować chyba Iskrze.
Przede wszystkim. No to jak najbardziej. Sytuacja jest taka, każdy wie, jak wygląda sytuacja z naszą murawą w Jasieniu. 3 tygodnie temu dzięki naszej takiej współpracy z firmą Avorus, pana Grzesia Szewczyka, czyli wiceprezesa, i też dzięki jak gdyby tutaj ingerencji takiej pozytywnej burmistrza stwierdziliśmy, że musimy zrobić tą naszą płytę. Wiem, że jest może późno, natomiast ta płyta, mając perspektywę grania w tej klasie wyższej, bo chyba dążymy do tego, stwierdziliśmy, że zrobimy wszystko, żebyśmy tą płytę zrobili, przygotowali już do grania. Poszła decyzja, zrobiliśmy tą płytę. Tutaj 2 dni ciężkiej pracy, plus teraz tydzień dodatkowo jeszcze okres podlewania i myślimy, że ta płyta będzie się nadawała do grania na takim już wysokim poziomie. Tutaj w tamtym tygodniu staraliśmy się zagrać mecz w Lubsku, no niestety budowlani jak gdyby nie podeszli do tego sportowo, odmówili nam grania w Lubsku, czyli najbliżej Jasienia, gdzie moglibyśmy zagrać ten mecz, więc zadzwoniłem do prezesa Iskry i tutaj podziękowania przede wszystkim za fajne podejście, za zrozumienie tematu i cieszę się bardzo, że mogliśmy zagrać ten mecz.
No i dzisiaj no, ten mecz no, był ciężki naprawdę teren, bo pierwszą połowę przegrywamy 1-0. Czy wówczas prezes no, nie miał już wątpliwości, że no, nie żałował tej decyzji, że jednak ten mecz nie gramy u siebie, a gramy na wyjeździe, że będzie ciężko, że będzie nerwowo, że będziemy mieli naprawdę trudną przeprawę tutaj z miejscową Iskrą.
Szczerze tak, już ta pierwsza połowa pokazała, że Iskra jest bardzo mocno naładowana, tutaj chwała, bo chłopcy tacy bardzo się postawili, natomiast mówię, no mając, no wiemy jakie mamy zawodników, jak dysponujemy, tutaj może mała roszada w składzie była potrzebna i troszeczkę żeśmy przegrywając tą pierwszą połowę, to chłopcy sobie mocno powiedzieli w szatni i pełna mobilizacja, zresztą każdy z nas wie, o co gra, każdy wie, jaki jest cel. No i w drugiej połowie już troszeczkę było łatwiej, ten karny na 1-1, troszeczkę powietrze chyba zeszło też w tym momencie tutaj z drużyny miejscowej. No natomiast potem już mówię, potem już walka i naprawdę to są bardzo trzy ciężkie, cieszą te punkty, natomiast są one bardzo ciężko wywalczone na bardzo ciężkim terenie i myślę, że tutaj jeszcze nie jeden zespół będzie miał problemy, żeby wywieźć, ugrać te punkty. No i przykładem jest tego też Tęcza Krosno, która jest mocnym zespołem okręgowym, a tutaj do 88 minuty było sensacyjne, rozmawiałem z ludźmi z Małomic i szkoda, że nie weszli do tego pucharu wyżej, bo naprawdę byłaby to duża niespodzianka.
No my teraz oczywiście rozgrywamy kolejne mecze. Już najbliższa okazja zobaczyć zespół Stali Jasień, choćby może nie na własnym boisku, ale już 3 maja gramy kolejną rundę Pucharu Polski na szczeblu ZPN Zielona Góra, bowiem jedziemy na mecz do Zabłocia. To na pewno zapraszamy kibiców.
Tak, tylko wcześniej jeszcze zagramy ligowy mecz z Jeleninem, czyli zapraszamy już też na mecz do Jelenina, który zagramy w sobotę, natomiast w poniedziałek, we wtorek, tak, 3 maja gramy w Zabłociu mecz Pucharu, to już ten półfinał Okręgu Żarskiego, także tutaj mówię sympatyków przede wszystkim naszych, którzy mają problem z dojazdem na dalsze gdzieś odległości, zapraszamy w Zabłocie, jest blisko i możemy zobaczyć na zespół grający tam w piłkę.
Także dziękujemy za dzisiaj. No i oczywiście gratuluję jeszcze raz prezesowi dzisiaj sukcesu, no bo jednak jest pan sterem tego klubu i ten punkty no na pewno są też pana zasługą.
Jeszcze raz. Tak, cieszymy się bardzo jeszcze raz. Dziękuję bardzo za gościnę tutaj wszystkim ludziom związanym z Iskrą Małomice. Cieszymy się, że mogliśmy zagrać spokojny mecz, także życzę też im powodzenia. No i co? I widzimy się za tydzień na meczu w Jeleninie, tak? Dziękuję bardzo.
Tak jest, dziękujemy.